Bardzo wielką wartością Telewizji Polskiej zwłaszcza, ale myślę, że również radia publicznego były ośrodki regionalne. To do 2015 roku były kuźnie wspaniałych kadr, młodych dziennikarzy, którzy potem zdobywali i podbijali świat, jeśli chodzi o zawód dziennikarza. Dzisiaj te ośrodki świecą pustkami, tam wieje smutą. Ta propaganda tłoczona na siłę, na poziom regionalny mediów, gdzie powinna być informacja o życiu lokalnym naszych małych ojczyzn, gmin, powiatów, tam gdzie inne media nie docierają. Nawet tam wtłoczyliście propagandę i je tam zniszczyliście. Byłem w wielu ośrodkach Telewizji Polskiej w różnych województwach. Tam po prostu świeci pustkami, tam jest smuta, tam nie ma tego życia, którym te instytucje tętniły. I nie ma ludzi przede wszystkim. I nie ma ludzi, a ludzie są w tym najważniejsi i to jest wielki zarzut, który również dzisiaj przy tej okazji, jak rozmawiamy o mediach publicznych, trzeba powiedzieć. Zniszczyliście wspaniały potencjał mediów publicznych, jakim byli pracownicy. To od pierwszych tygodni waszych rządów można było obserwować jesienią 2015 roku, w 2016 roku jakaś niewyobrażalna miotła. Każdy, kto nie był z wami, został z tych mediów usunięty bezpowrotnie. Tam po prostu zniszczono wiele, wiele, wieloletni dorobek, jeśli chodzi o <coughs> pracowników.